To największy skok technologiczny ostatnich czasów w firmie WIKĘD to bezprzelgowe drzwi w rewolucyjnych technologiach, czyli połączenie kompozytu z włókna szklanego z aluminium. Nowe rozwiązanie na rynku, które wprowadza naszą ofertę w segment premium. Prócz walorów estetycznych, bardzo ważne dla drzwi zewnętrznych to parametry przenikalności cieplnej. W tym rozwiązaniu uzyskaliśmy znakomity rezultat współczynnika przenikalności cieplnej na poziomie 0,54 dla całych drzwi. To jeden z lepszych wyników na rynku europejskim. Premiery wzornicze, które dzisiaj prezentujemy, to też przełom w naszej ofercie. Wykończenie szkłem oraz podświetlenia drzwi to nowości, które dzisiaj można zobaczyć na naszej jubileuszowej gali. Prócz wzornictwa bardzo duży nacisk nastawiliśmy na komfort użytkowania i bezpieczeństwo, a więc nasze rozwiązania, nasze drzwi mają nowe rozwiązania pod kątem zamków, rozwiązań elektromotorycznych, technologii smart, czyli rzeczy, które pojawiły się w ofercie, teraz mają drugą edycję, nowsze rozwiązania z wieloma dodatkowymi funkcjami. Na dzisiejszej gali pokazaliśmy również inspiracje, czyli drzwi, które jeszcze nie będą w naszej ofercie w najbliższych dniach czy tygodniach, natomiast zbieramy opinie naszych klientów, czy zaproponowane rozwiązania mają szansę powodzenia na rynku. Drzwi oklejone w całości szkłem, czy drzwi przyszłości, czy drzwi bez klamki obsługiwane na przykład czytnikiem twarzy.